Kilka dni po finale Rolnik szuka żony Darek zareagował na hejt w sieci. Rolnik wydał krótkie oświadczenie. Darek z Rolnik szuka żony bardzo stanowczo komentuje hejt po finale programu. Uczestnik dziesiątej edycji programu telewizyjnej Jedynki podczas relacji na InstaStories zwrócił się do internautów, którzy bardzo ostro podsumowali jego zachowanie wobec Nicoli. Nie uwierzycie, co napisał Darek. Darek z Rolnik szuka żony zwrócił się do hejterów. Emocje po finale dziesiątej edycji Rolnik szuka żony nie opadają. Fani programu wciąż nie mogą uwierzyć w to, co usłyszeli w ostatnim odcinku. W sieci pojawiło się mnóstwo krytycznych komentarzy, w których internauci ostro krytykują Darka za jego zachowanie wobec Nicoli. Głos zabrali nawet byli uczestnicy hitu T V P. Dziś wiemy już, że Tomek z Rolnik szuka żony skrytykował Darka, a Rolnik wybuchł i ostro odpowiedział. Tuż po emisji finału Darek z Rolnik szuka żony zareagował na krytykę i zablokował możliwość komentowania jego zdjęć na Instagramie. Teraz z kolei opublikował krótki wpis, w którym zwrócił się do hejterów. Darek przez kilka dni po finale milczał na temat burzy, jaką wywołał w sieci. Teraz podczas relacji na InstaStories dosadnie zwrócił się do hejterów.